Siema, siema, z tej strony Matt, a to kolejny odcinek związany z grą Baldur's Gate. A więc tak, może zacznijmy od tego, co mamy w ekwipunku. Chcę pokazać w tym filmiku, jak skonstruować i stworzyć naprawdę wspaniałą zbroję, którą może nosić praktycznie każdy towarzysz w naszej drużynie. I aby zdobyć, zdobyć taką zbroję, trzeba posiadać czterdzieści tysięcy golda oraz kolczugę pieśniarza klingi plus cztery i zwój ochrony przed zwykłymi broniami. Jeśli będziemy posiadać te dwa elementy, te dwa przedmioty, wystarczy udać się do tak zwanego skrzydlatego Cespenara, który znajduje się w sferze kieszeniowej, naszej kryjówce. A więc może do rzeczy, zacznijmy, zagadajmy z nim. W porządku, tylko niczego nie zniszcz. Proszę bardzo. Widzę, że masz kolczugę pieśniarza klingi, elfia kolczuga. Mam przepis, żeby ją jeszcze wzmocnić. Trzeba do niego zwoju ochrony przed zwykłymi broniami i czterdzieści tysięcy sztuk złota. Chcesz? No pewnie. Dobra. Sprawdźmy, co będzie dalej. To jest naprawdę wspaniała zbroja. Jedna z lepszych w grze. Spójrzmy teraz do ekwipunku. Proszę bardzo. Tak zwana zbroja, która nazywa się Elfia Kolczuga Aslyferunda plus pięć. Sprawdźmy statystyki. Niewrażliwość na zwykłe bronie. Jesteśmy praktycznie nietykalni, jeśli chodzi o przeciwników używających zwykłą, <clears throat> zwykłą, zwykłą broń oraz jakieś tam minusy i nie ogranicza rzucania zaklęć. Czyli możemy nosić tą zbroję nawet będąc yy, półmagiem, półzłodziejem lub półmagiem, pół, półwojownikiem. Różnie. I zresztą ja pokażę. Każdy może nosić tą zbroję. Proszę bardzo. Korgan nawet. Proszę bardzo. Dorn. Oprócz Edwina. Edwin nie może jej nosić, ale dobra. Yy, przejdźmy jeszcze raz do ekwipunku mojej głównej postaci. Ja sobie ją założę. Proszę bardzo. Klasa pancerza się poprawia o jeden punkt, więc załóżmy ją może. Ściągnijmy łuskać z tego smoka. To nas nie obchodzi. Skupiamy się tutaj na tej zbroi. Ona jeszcze nawet świeci. Pulsuje na zielonkawy, zielonkawy kolor. No i to by było na tyle. Golda straciliśmy czterdzieści tysięcy. Zostało nam dwadzieścia cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt.
Ale zbroję mamy utworzoną, skonstruowaną i możemy się cieszyć super zajefajnym przedmiotem, jakim jest zbroja o nazwie Elfia Kolczuga Aslyferunda plus pięć. Tu mamy opis, statystyki, kto może nosić, kto może nie nosić. Siła wymagana pięć, <laughs> to naprawdę bardzo mało. Praktycznie każda postać może nosić tą zbroję. No i to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Jeśli film się podobał, zostaw lajka, jakiś miły komentarz, a najlepiej zostaw suba, niekoniecznie z dzwoneczkiem. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, hej! To znowu ja, jeszcze raz na chwilę. Przepraszam, że przerwałem yy, tamten filmik, ponieważ zapomniałem poinformować Was o tym, że znaleźć tą zbroję, która jest do przekształcenia, tą wspaniałą zbroję, którą pokazałem przed chwilą. Tą kolczugę pieśniarza Klingi można zdobyć, chyba nie mylę się, w mieście Leśnych Elfów. Ostatni rozdział podstawki gry Baldur's Gate dwa Cienie Amn. Tą zbroję zdobywa się chyba właśnie w tamtym mieście. Nie pamiętam, czy tą zbroję posiadał smok, z którym trzeba walczyć, żeby zdobyć artefakt do świątyni w Suldanessellarze. Czy może też gdzie indziej się znajduje ta zbroja. Niestety nie pamiętam, nie mogę wam powiedzieć dokładnie, gdzie tą zbroję zdobyć, ale jak już będziecie odwiedzać i eksplorować wszystkie miejsca na mapie i w grze Baldur's Gate, na pewno natkniecie się na przeciwnika, który posiada tą kolczugę i dzięki której możemy potem już w dodatku Tron Bhaala przekształcić w tą wspaniałą zbroję, którą właśnie przed chwilą utworzyliśmy. To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Hej! A więc jeszcze raz wracamy do gry. Pomyślałem sobie, że będzie to trochę nie w porządku, nie pokazując Wam miejsca, w którym znajduje się elfia zbroja, która jest wymaganym przedmiotem do stworzenia wspaniałej elfiej zbroi. Dlatego nie chcę, żeby ktoś mówił, że jestem niedokładny, czy coś w tym rodzaju, więc pokażę Wam, jak wygląda miejsce i potyczka Baldur's Gate. Może wejdziemy pierw na mapę świata. Znajdujemy się w mieście Suldanessellar. Lokacja to Polana. Przechodząc grę na pewno tutaj traficie, bo jest tutaj przedmiot związany z fabularnym zadaniem. Także na pewno prędzej czy później tu traficie. Trzeba się targować ze smokiem lub po prostu z nim walczyć i zabrać wszystko z jego zwłok. I tak właśnie my zrobimy teraz. Rzucę tu jeszcze czary.
Takie, które mogą nas wesprzeć. Nie wiem, czy to coś da. Dobra, ruszajmy. To jest ten smok. Spróbujemy go załatwić w miarę szybko. Nie wiem, czy się uda, ale zobaczymy. No, klepcie go, klepcie go. No, dawaj, dawaj, dawaj. Wikonie obrywa. No, on już leży prawie. Jeszcze mi Wikonie zdąży zabić. Udało się. Dobra. Sprawdźmy, co leży przy smoku. Jest to złoty kielich życia. To jest właśnie ten niezbędny artefakt, który jest związany z fabułą gry. I oczywiście nasza zbroja, elfia kolczuga. Od razu ją sobie zidentyfikujemy, żeby Wam pokazać, że to naprawdę ta zbroja i ona znajduje się w tym miejscu. Proszę bardzo. Kolczuga pieściarza w klingi plus cztery. No i to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Hej.